Chciałabym bardzo serdecznie powitać artystkę, rzeźbiarkę panią Hannę Brzuszkiewicz na jej wystawie zatytułowanej Misterium. Na początku chciałabym zapytać o, o, ten, o ten tytuł. Skąd to misterium? Wystawa ma taki charakter, można powiedzieć, retrospektywny i znajdują się na nim rzeźby z lat sześćdziesiątych, ale też i dwutysięcznych. Jaki jest taki, można powiedzieć, wspólny mianownik tych prac?
Wspólnym mianownikiem jest autor, <laughs> bo każdy ma różne etapy, różne doświadczenia i poszczególne prace są rezultatem tych złożonych problemów, także trudno mi jest.
Inspiruje Panią człowiek, ale też kosmos, magia i, i też tutaj takie prace znajdujemy.
No, no, tak, no.
Może tutaj akurat nie ma figur ludzkich, jest za to, jest za to piękna figura, figura, rzeźba przedstawiająca kota w takim bardzo syntetycznym ujęciu. Może Pani opowie o tym, skąd się w ogóle wzięło, wziął ten pomysł na, na, na takie ujęcie tego jakże <laughs> sympatycznego tematu.
Jeżeli chodzi o kota, to w cywilizacji ludzkiej ten temat się przejawia. Mamy wspaniałe koty egipskie, a to zależy czasami od, od, od jakiegoś szkicu, który się zrobi, pomyśli, potem kwestia realizacji. Także chodziło mi o jakąś syntezę i niedosłowność.
No właśnie, tutaj też mamy taką pracę, płaskorzeźbę zatytułowaną Widok z lotu ptaka i jest to też taka bardzo, takie bardzo syntetyczne ujęcie, nie wiem, mapy.
No to jest tak, taki, tak, taka kwestia.
Czy taki troszeczkę znak, znak czasu, prawda? Takie właśnie ujęcie bardzo, bardzo wyraziste, ale, ale syntetyczne.
No oczywiście, tu, tu chodzi o, o układ przestrzenny.
Jakieś wrażenie przestrzeni. O, to było motywem.
Mówiłam przed chwilką, że nie, nie, nie ma tutaj y, figur ludzkich, ale jednak tutaj y, w pewnym sensie się też taka figura znajduje. Brama y, życia. To już taka troszeczkę późniejsza praca, lata osiemdziesiąte.
To bezpośrednio w negatywie, w odlewni była robiona, w odlewni w Mniszku pod Grudziądzem.
W formie, tak? Mhm. Czyli to robi się w ten sposób, że w tak zwanym mułku się bez, bezpośrednio rzeźbi.
Bez, w negatywie, tak. Po, po, po otrzymaniu instrukcji, jak to się nabija w formę i jak te dwie części się rozkłada, ale przedtem izoluje się jak grafitem odpowiednim i potem się rysuje i na, i rysuje się i wycina się negatyw jeden, potem się to izoluje kredą taką i składa, otwiera i jest drugą, i drugą stronę się robi.
Aha, aha, to ciekawe.
Na końcu się te odpływy i do, dopływy metalu.
Tak, tak, tak. Mhm. I odpowietrzanie chyba, tak.
Tak, no to była wspaniała zabawa. Ja tak było, że pojechałam i dojeżdżałam z Torunia do tego Mniszka i kiedyś osiem godzin tak pracowałam, jedną stronę zrobiłam. Tak akurat chciałam większą rzecz zrobić, zrealizować, a następnego dnia drugą i potem to się zestawiło i, i nie byłam w ten czas w pracy, w tej odlewni. Nalewali metal i nalali wystudzony i te ileś godzin takiej pracy jak chirurg <laughs> poszło na marne.
O, no marne. Mhm. No.
Ale to, to, to było w, w ramach, się wlicza w ryzyko.
<laughs> No tak, tak, to prawda. Y, Tutaj ma, mamy taką y, pracę zatytułowaną y, Ptak. Y, Jest to taka chyba forma y, bardziej y, taka organiczna, prawda?
Tak.
Y, Szkliwiona. Y, Co to jest za szkliwo?
To, to jest szkliwo na niskie temperatury. Takie na dziewięćset sześćdziesiąt.
To rzeczywiście, y, to rzeczywiście ni- niska temperatura dosyć.
Tak, ale bo jak jest, To już trzeba dostosować do, do, do gliny, do, do warunków wypalania, bo może być tak, że jak podda się zbyt wysokiej temperaturze, to ulega potem destrukcji nawet, nie?
Bąble się robią. Tak, tak, tak. Albo już mi się zdarzyło kiedyś, że, że glina mi się rozpłynęła.
No o to już jest dalsze stadium. To też się kiedyś zdarzyło, jak tam byliśmy jeszcze u pani Żuławskiej, w, w tej pracowni, nie tutaj, na miejscu, tam było parę pieców.
Tak. W Kadynach? Tu, na miejscu, no.
Piece były sprowadzone gdzieś ze Śląska, które tam fabryka używała przy swoich pracach. Chyba to były do, do, coś do, do metalu, do hartowania czy coś, a nam wspaniale służyły do ceramiki. No i kiedyś właśnie tak się zdarzyło, piec był załadowany i dwóch kolegów, każdy z nich myślał, że ten drugi wyłączy i nie wyłączyli. Także trzeba było wykuwać. <laughs> To, to nie zapomnę.
No tak.
No tak się zdarzyło, ale no, niektórzy uznali, że no stało się i koniec, ale tam jeden z kolegów miał pretensje.
O. Na szczęście teraz już mamy piece z programatorami i już nie ma nocnych y, wojaży do, do pracowni.
A, to jest... Tak, ale z drugiej strony...
Mamy tutaj teraz y, y, taką y, pracę również szkliwioną, y, Sakrum. Y, koniec y, lat dziewięćdziesiątych, dokładnie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Y, Co przedstawia ta praca?
To jest jakiś symbol. Tu przede wszystkim chodzi o pewną syntezę. Siła, jaka jest w, w, w rodzinie. Jednak to jest baza.
Chociaż ostatnio się robi wszystko, żeby temu zaprzeczyć. No ale tu, tutaj ważne było, w jaki sposób, w miarę syntezą jakąś, żeby to przekazać niedosłownie, tylko jakiś...
Mhm. Bo tu mamy do czynienia z jakąś taką o, jakby ochroną, tak? Tego, co najważniejsze.
Proszę panią, tutaj to jest, to jest tak symbolicznie, to jest tak jakby rodzina, tu jest niemowlę, to jest matka, a to jest ojciec.
Aha.
<laughs> Ja to, przepraszam, że to, to, to trochę śmiesznie brzmi, ale tu chodzi o, o jak to działa.
Przejdźmy może teraz do kolejnej rzeźby, również w metalu. I to jest też chyba ta sama technika, tak?
Negatyw, negatyw.
Negatywu, tak. Memento, rok dwa tysiące pierwszy.
Właśnie, no tak, to właśnie było tak, że w Toruniu tam robiono, były próby zrobienia odlewni, takiej na miarę, no dość doświadczalnej. No i zatrudniono jakiegoś takiego specjalistę, który gdzieś w jakiejś odlewni latami całymi pracował. I on przy pomocy tam jeszcze innych osób stworzył ten warsztat. I on właśnie, ja już właściwie kończyłam pracę, a on mi ułatwiał, że ja się tam od czasu do czasu przemycałam i robiłam. To jest właśnie jedna z tych prac.
Idziemy może dalej.
Tak.
Tutaj mamy pracę również ceramiczną, zatytułowana Epicentrum.
A to jedna z prac, które... Tak, to właśnie w tych, tam w Suchedniowie.
Do czego się odnosi ten tytuł?
Tam były idealne warunki do pracy. Był, mieli, no byli przede wszystkim życzliwi ludzie.
Był, mieli urządzenie do prasowania tej gliny, tej, tego, tej, bo to specjalny zestaw, nie? Kamionka. I tam ta prasa spod prasy wychodziły płyty o konkretnej grubości i były w takiej dużej hali duże stoły gipsowe i podjeżdżało takie urządzenie z tą świeżo wykonaną płytą i rzucało na ten stół. I ten gipsowy stół pił wodę, więc to się robiło coraz bardziej twarde, więc no, można było sobie spokojnie rzeźbić i yy,
Jak się, przepraszam, uzyskiwało ten efekt tej
no to, to,
takiej struktury?
to, to było taka sytuacja, że szkliwo było na wyższą temperaturę niż była w piecu i to się nie stopiło.
Aha, ale, ale efekt jest bardzo, bardzo ciekawy.
Ale to jest zamierzony efekt.
Teraz się stosuje jakieś wy, wy, wymyślne szkliwa, żeby taki efekt uzyskać.
Ale to, to, to jest, no są... Tu była czerń, ten, ale taka matowa, a, a tutaj właśnie to inne, chodziło o ten kontrast.
O, a tu już y, płaskorzeźba nieszkliwiona.
O, to jest, to jest kamionka też, tak.
Dwa żywioły.
No woda i, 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 i woda i, i, i słońce, <laughs> o to coś tak, coś to, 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 nie no, to tak,
Czyli no tak. Y, kosmodrzew.
tak to,
To raczej y, mo-, można chyba o, mówić o jakichś y, kos-, kosmicznych inspiracjach.
to w Grudziądzu był. Tak, tak, bo wiadomo, Kopernik, Toruń, <laughs> o to, to ten temat się przy, w różnej formie przewijał, jakieś konferencje, jakieś dyskusje.
Tak, to, to było.
Była ta rocznica kopernikowska, Tysiąc... Proszę?
W siedemdziesiątym trzecim.
Tak, właśnie.
Praca y, zatytułowana Duet, y, również ceramika.
Tak.
Y,
To jest na niskie temperatury.
Lata, lata siedemdziesiąte. W Pani pracach bardzo często pojawia się ażur i tutaj właśnie też mamy taki tego przykład. Skąd właśnie te, te ażury? Bo to zarówno w pracach ceramicznych one się pojawiają, jak i, tak jak tutaj przed chwileczką widzieliśmy, w, w pracach wykonanych w, w metalu.
Tak. No. No to się robi różne próby, jakieś coś zainspiruje. No właśnie ja y, miałam y, pierwszą wersję tego, y, tego kosmodrzewu i y, ta praca jest w domu Kopernika, tamta.
Aha.
A potem zrobiłam jeszcze drugą wersję, także
To tak troszeczkę z astrolabium chyba się kojarzy, tak?
no to no z jakąś przestrzenią <laughs> to tak,
Duet to taka praca bardzo y, abstrakcyjna, prawda?
no tak, no to tutaj też jakieś skojarzenia mogą być z przestrzenią.
I przechodzimy do kolejnej pracy ceramicznej, ceramika szkliwiona, wazon i właśnie wazon z ażurem. Również pojawia się tutaj ażur, lata sześćdziesiąte.
Tak, bo to było, to, to, bo był kiedyś we, we Włoszech, nie, tam był cykl, co jakiś czas konkursy o tematyce, a w, ten, w tamtym roku to było bez, te, bez tematu, każdy co chciał, to mógł zrobić. W, tam, na tej, w tamtej wystawie to bardzo dobrze wypadł Roguszczak. Bardzo dobrze, dostał nagrodę i przez to mógł pojechać do Włoch, bo to były czasy tej kurtyny, nie?
No tak, żelaznej.
<laughs> To nie były tak jak że teraz. No więc, a ja sobie no tak wymyśliłam, trochę tak na przekór te ażury.
I tutaj kolejna praca, praca w metalu, ukoronowanie.
To właśnie jak jeździłam, jak robiłam to w tej odlewni pracę we, w, w Mniszku pod Grudziądzem.
Tak, tak, to widać właśnie też negatywowe.
Wpadłam na taki pomysł, no i udało mi się, bo to pewne techniczne problemy były z tym. Jakoś szczęśliwie udało mi się to.
Lata osiemdziesiąte to taki chyba dosyć szczególny czas, prawda?
No właśnie, to były czasy. O, w tym czasie jak myśmy tam, bo tam był plener. I ja potem jeszcze dojeżdżałam. Taka duża tolerancja była i pracownicy życzliwi, i szefostwo, także można było korzystać z warsztatu, bo właśnie co było w tej odlewni? Był, był dział stary, gdzie pracowano tradycyjnymi metodami, tak jak to kiedyś. I to był raj dla plastyków. Tam była kiedyś szkoła, uczono fachowców, znaczy młodzież po podstawowej szkole. I były takie duże stoły metalowe. Zimą to tam było dosyć zimnawo, ale ja tak i tak dojeżdżałam. W ogóle też ludzie ci ciężkiej pracy to byli bardzo życzliwi. Kiedyś ja tam pracuję przy tym, na tym stole, coś robię, nagle się zrobiło cieplej, oglądam się, a okazało się, że tam w bezpiecznej odległości, jak po zalaniu form, coś z tego zostało, tego gorącego M K, mosiądz krzemowy. Do jakiegoś dołka, który był, to była, no w myśl B H P to odpadało, ale oni wlali do tego dołka ten metal i, i stąd mi się zrobiło cieplej. <laughs> Ale to było wspaniałe.
To taka bardzo dramatyczna e, praca.
No właśnie miałam taki pomysł i miałam takie wrażenie, że, że to ma jakąś siłę, ale tą siłę to chyba tylko ja zobaczę. <laughs>
Niekoniecznie.
A to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok, tak?
Tak, to było mniej więcej w tym czasie. Ach.
I zbliżamy się do y, kolejnej, ostatniej już y, wystawy.
A to to jest jedna z wcześniejszych prac. To jest...
Figura przydrożna. Y, to taka praca, można powiedzieć, z taką małą y, niespodzianką. Trzeba się dobrze przyjrzeć, tak?
<laughs> No tak, ale to, to taka parafraza postaci właściwie Madonny z Dzieciątkiem.
Żeby zobaczyć, zobaczyć z małym, małą dzieciątkiem.
Chodziło mi o to, żeby była, ale żeby nie była dosłownie.
Aha.
No to, to takich prac tyle, tylu rzeźbiarzy rzeźbi, jest duży wybór.
Y, To była już ostatnia praca, o, o której tutaj mówiliśmy. O czym jeszcze nie powiedzieliśmy, Dorotko? O co warto jeszcze zapytać?
No jest to taki, taki mały esej o pani sztuce, prawda, pani profesor, bo, bo to jest trzynaście prac, a pani dorobek jest ogromny.
No tak. No nie, no nie, nie przesadzajmy, ale pracowałam, a no to, to jest taka pewnego rodzaju, no, ma się pomysł, się realizuje i albo się uda, albo nie, a, ale chodzi o, no, poszuki, poszukuje się jakiegoś rozwiązania. To jest, no są takie geniusze, które nie sieją, nie orzą, a im się wszystko wspaniale udaje. <laughs> Ja do takich nie należę.
Nie, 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 nie sądzę, żeby tacy byli, ale <laughs> to wszystko chyba jednak musi być okupa, okupione taką ciężką pracą jednak.
A, ale byli, by, bywali, bywali.
A zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli chodzi o rzeźbę, to się chyba nie da się oszukać tutaj.
Hmm. No nie to, to tak.
<laughs> Nie mówiliśmy o pani y, działalności dydaktycznej, i to takiej bardzo długotrwałej, bo chyba od, od lat pięćdziesiątych do, do roku dwa tysiące pierwszego.
No,
Na, przypomnijmy, w Toruniu na Uniwersytecie Toruńskim.
to, to miało róż, różne, różne etapy. <laughs> Były i profesorem po wojnie bezpośrednio to był, był właściwie nawet nie zaczął działalności, jak zakończył życie. Ten
Kuna.
Kuna, tak.
Henryk Kuna. Z Wilna.
Ale w ogóle go, on w ogóle nie zdążył się włączyć, kiedy zmienił miejsce pobytu na inny świat.
O.
A potem był Właśnie profesor Horno-Popławski i to było bardzo piękne.
Ale to chyba tylko też tak przez chwilę, tak?
Pięć lat.
Nie, on jednak był jakiś czas.
Pięć lat? Bardzo sporo.
Nie, to nie tak bardzo szybko. I, i tam zostało parę osób, które było, u niego kończyło. I potem przejął to profesor Godziszewski, Tadeusz Godziszewski.
Czyli pani profesor.
Jak profesor Horno został zaproszony do Gdańska. I notabene profesor Godziszewski i profesor Horno, oni się znali z Wilna, oni razem tam już pracowali, nawet jakieś prace robili razem. Także taka stara przyjaźń była. I jest takie zdjęcie w tym w pracy, nie wiem, to u pani chyba, że Horno rzeźbił jakąś dużą pomnik i na drabinie tam też coś profesor Godziszewski pomaga. <laughs> Także, no bo oni się cenili.
Oni w Wilnie tworzyli razem pracownię, bo Godziszewski był troszeczkę młodszy i był jego takim adiunktem, a on był profesorem w Wilnie i, i w naturalnym takim układzie też przeszli do Torunia.
No właśnie. Tak. Tak, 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 tak. Tak, i profesor Godziszewski to dopiero się dowiedziałam, jak była wystawa pośmiertna, że to napisał ktoś z jego przyjaciół, ale z tego świata kultury, w tym katalogu takim, że on pod koniec wojny znalazł się w jakichś bardzo ciężkich warunkach, to znaczy Niemcy się nim zaopiekowali, w cudzysłowie zaopiekowali, i wrócił do Wilna w bardzo złym stanie podobno. Także to też wpłynęło na pewno jakoś na psychikę profesora, bo to nie może nie wpłynąć. Ale to był, on był bardzo dobrym rzeźbiarzem.
On robił w Wilnie takie karykatury, prawda? Takie bardzo...
A to, to potem do Muzeum Narodowego kupił, no też Lorenz, bo to też jeszcze przedwojenne chyba kontakty były.
Lorenz, profesor Lorenz, tak. Tak, tam Mahatma Gandhi między innymi, właśnie świetna.
I tak, tak, ale no, także
Te...
Tak właśnie profesor Godziszewski, jego chyba trochę te trudności, też te przejścia życiowe zablokowały, znaczy no w pewnym sensie, nie?
No, był torturowany, prawda?
No, w każdym razie ja nie wiem, bo on bardzo źle słyszał. Czy to w ten czas się już stało, ale to, to było dla niego na pewno bardzo trudne.
Na pewno.
Ale był bardzo dobrym rzeźbiarzem i bardzo dobrym pedagogiem.
Mhm. No i
Ale y, jesteśmy na wystawie pani profesor Hanny Brzuszkiewicz. Y, y, chciałam tylko dodać, że wystawę będzie można jeszcze oglądać do osiemnastego czerwca. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy. Koniecznie trzeba tę wystawę obejrzeć. A ja pani bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za, za tą jakże ciekawą rozmowę.
Ja również dziękuję w ogóle za tyle starań. Bardzo to dla mnie było, no trudno mi się było zmobilizować, bo mi się wydawało, że to jest zbyt wiele z tym kłopotów.
to jest rzeźba entuzjastki, <laughs> więc nie da się bez entuzjazmu do niej podejść i
W każdym razie bardzo dziękuję za, za, te, za, tą, za te starania, bo to naprawdę bardzo.
Cała przyjemność po naszej stronie.
a nawet szczęście.
No, ja dziękuję.
Bardzo dziękuję.